Umiłowany ludu Przenajświętszej Trójcy, jestem posłany, by podzielić się z wami wolą Przenajświętszej Trójcy. Przychodzę, by pilnie was wezwać, ażebyście przygotowali się duchowo. Każdy człowiek musi wzrastać w duchu, musi walczyć o swoje zbawienie, a zarazem pomagać po bratersku swoim braciom wobec cierpień, jakie już przeżywacie oraz jakie jeszcze nie rozwinęły się w pełni. Wzywam was do duchowego przygotowania się, bez którego człowiek nie zdoła zwyciężyć złości tych, co są pod rozkazami Antychrysta. Musicie być bardziej zdecydowani. Wszyscy wiecie, że ludzkość znajduje się u wypełnienia proroctw, tylko że niektórzy to widzą, a nie chcą rozpoznać tego, co naprawdę się dzieje. Nie rozpoznajecie znaków. Ignoranci i ludzie o ciasnym umyśle, jesteście uparci, trzymając ducha na uwięzi swoich kaprysów i pogardy. Choć was zapewniają, że nie żyjecie w czasie, w którym spełniają się wielkie proroctwa, to jednak wy, którzy rozpoznajecie znaki, trwajcie nieporuszenie w tym, co rozpoznajecie. Pierwszą potrzebą jest, ażebyście wznosili ducha tak, żebyście wzrastali w każdej chwili. Musicie rozeznać, abyście nie zostali doprowadzeni do postępowania wbrew waszym zasadom. Pilne jest, aby człowiek miał określoną drogę i posiadał poznanie, tak aby nie porzucił naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, by zostać zwiedzionym. To pokolenie przechodzi przez dwa stany. Jeden. Cierpienia ponad miarę. Stan, który sprawi, że będziecie zazdrościć umarłym. Drugi, wzniosły, stan radowania się Bożą miłością i głębokiego odczuwania obecności waszej Królowej i Matki. Nie odkładając na później początku nawrócenia, stańcie się dyspozycyjni do bycia dziećmi woli Bożej, dziećmi naszej Królowej i Matki.
Stańcie się dyspozycyjni do błagania o naszą pomoc. Już teraz. Jeśli wydarzenia przychodzą niezapowiedzianie, wasze bycie dyspozycyjnymi do bycia dziećmi woli Bożej jest brane pod uwagę. Ludu Przenajświętszej Trójcy. Poważne kataklizmy pojawiają się dalej po całej ziemi. Płyty tektoniczne całkowicie się uaktywniły i będą nowością fenomeny atmosferyczne, które zakłócą transport powietrzny. Będą nowością nieprzewidziane powodzie w różnych krajach, tak samo jak obiekty pochodzące z kosmosu, spadające na Ziemię, nie zapominając o rozwijaniu się wojny. Przygotujcie się. Umysły opanowane przez zło zadecydowały, by ludzkość cierpiała bez technologii ani wynalazków, którymi się cieszy, pozbawiona elektryczności i jedzenia. Wygoda będzie snem przeszłości. Dlatego, kto żyje w posłuszeństwie i oddawaniu się z wiarą i miłością woli Trójcy Świętej i naszej Królowej i Matce, wydarzenia będą mniej uciążliwe. Ci, którzy żyją w zazdrości względem swych braci, którzy są zanurzeni w niecierpliwości, pysze, arogancji i nieposłuszeństwie woli Trójcy Świętej, nie będą mieli pokoju w sercu. I dla nich to, co będzie się działo, będzie prawdziwą torturą. Iluż ludzi czeka na ostrzeżenie bez świadomej rewizji życia, każdego szczegółu, uczynków, jakie popełniali za zgodą lub bez, aby szukać Bożego przebaczenia i przygotować się do chwili ostrzeżenia. Ostrzeżenie jest największym aktem Bożego miłosierdzia. Dla tego pokolenia, w którym to momencie zobaczycie samych siebie w szczególny sposób tak, że doświadczycie wartości popełnionych czynów lub zaniedbań. Ostrzeżenie jest chwilą Bożego miłosierdzia i Bożego rozpoznania dla tych, którzy się poświęcili i wybrali bycie własnością Trójcy Przenajświętszej oraz naszej Królowej i Matki. Miłosierdzie Boże się nie wyczerpuje, da więcej okazji do poprawy swoim dzieciom po ostrzeżeniu. Dzieją się wielkie zmiany. Człowiek żyje patrząc na swojego bliźniego jako na gorszego od siebie, odmawiając sobie pokoju.
Módlcie się, dzieci, módlcie się. Argentyna cierpi, jej lud jest biczowany plagami. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Europa będzie wydawała się opustoszałą pustynią. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Diabeł zarządza niewolę. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Kościół się trzęsie. Zostaliśmy wezwani, by utrzymać obronę ludu Bożego. Nasza Królowa i Matka dowodzi w tej bitwie przeciwko złu i na koniec jej niepokalane serce zatriumfuje. Bez lęku, bez ociągania, idźcie dalej w wierze, kładąc wszelkie czyny wobec Trójcy Przenajświętszej i polecając się Najświętszej Królowej i Matce, ażeby zło was nie dotknęło. Naprzód, ludu Boży! Jesteśmy posłani, by was chronić. W całkowitej wierności Przenajświętszej Trójcy i w zjednoczeniu z naszą Królową i Matką. Chrystus zwycięża, Chrystus króluje, Chrystus panuje. Święty Michał Archanioł.